Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. E, żeby zgarnąć tą A W P, która jest dzisiaj do zgarnięcia, łapa, subik, komentarzyk, bierzecie udział, życzę powodzenia. My na C S G O skins kropka com, link do strony oczywiście w opisie. E, no i co? Kodzik Soul, aktywuj dwa dziesięć na start, dziesięć procent bonusu. Bonus otrzymujecie za każdym razem, gdy użyjecie kodu, więc przed każdą wpłatą warto go użyć, bo dziesięć procent otrzymacie, a robiąc doładowania takie jak minimum czterdzieści dwa, minimum dwieście dziesięć i tak dalej, macie s-, y, gwarantowanego skina. Jednego z tych sześciu, co jest przy każdym tym. Więc myślę, że spoko. E, a robiąc doładowania z moim kodem oczywiście macie szansę na te przedmioty. No, ponad kafla są warte. Minimalna dyszka dziewiętnaście, znaczy dwadzieścia dwa i trzydzieści. Tak to wygląda. No ta emeczka już stoi dosyć długo, bo ponad trzy miesiące, więc ona powinna niedługo zejść, mi się wydaje. No te stoją parę dni dosłownie, więc powodzonka życzę. A my dzisiaj, mordki moje, otwieramy skrzyneczkę. Otwieramy skrzyneczkę sobie tutaj Fever Case, którą ostatnio otwieraliśmy. Jest to nowa skrzyneczka, oczywiście C S-owa, typowo. Eee, tylko tak, skrzynki Counter-Strike zachowując niemal identyczne sa-, szanse w obniżonej cenie, więc no ona jest tańsza, a szanse są, e, nawet i większe, myślę. E, więc dobra. Otwieramy, ale dzisiaj zarzucamy Jester Mode i to nam robi na wszystko taki sam procent. Na wszystko taki sam procent, no skrzynka już dużo więcej wtedy kosztuje, ale mamy wszy-, na wszystko taki sam procent. I A W P-ka, jeżeli poleci, już jest zajebiście, a kosy też są dojebane, więc otwieramy dzisiaj za wszystko tą skrzynię, będziemy sobie otwierać pojedynczo. No i mogłoby dolecieć do A W P. Mogłoby, oczywiście, żeby mogło. No jak widzimy, skrzyneczka koszt taki, no ale mamy szansę taką samą na przedmioty po parę, za parę groszy, więc no może być różnie, może być różnie, może być kicha, a jak nam polecą na przykład dwie A W P czy jakieś dwie łajne kosy, to może być naprawdę zajebiście, więc no otwieramy dalej. Miejmy nadzieję, że teraz dobrze, bardzo ładnie. Miejmy nadzieję, że <clears throat> się uda, chciałem mówić. Kurwa, B S. Najgorsza jaka mogła. Ona nam nie zwraca. No to zajebiście. Myślałem, że to będzie jakiś Factory New. Najlepiej jakby był Factory New w StatTraczku. No dobrze, no lecimy dalej. Kałaszek przeleciał, ja pitole. No z takim szczęściem dzisiaj, no bo ja się cieszyłem, że w chuj, że ta A W P, a to B S i ona nam nie zwraca, nie? No trzeba tutaj liczyć na kosę. Może być ciężko, wam powiem, może być kuźwa ciężko, nie? Ja pierdolę. No nie jest za dobrze, no nie jest za dobrze, no co ja będę tutaj ukrywać? No kosa by musiała siąść, najlepiej, żeby siadła kosa. No albo A W P StatTrak Factory New. Wiadomo.
No i tak pomiędzy, no. No ten kurczę Famas, no. On nie jest jakiś, no nawet by nam nie zwrócił w sumie, nie? No ale dobrze, no lecimy dalej. Doleć do tej kosy, jak bliziutko, no kurcz. Jak pech to pech dzisiaj, co? Kosa przeleciała. No było blisko do tamtej, nie? W sensie. Dawaj. Ja pierdolę. Nie no, totalnie dzisiaj nie mój dzień. Już ten gloczek nawet jakby siadł, nie? StatTrak Factory New, no to by byłoby spoko, ale... Wszystko obok, wszystko obok dzisiaj, ja pierdolę. Załamka, no jak nie poleci jakaś kosa ani A W P w jakimś dobrym stanie, to będzie lipa. No, na pewno dużo lepsze niż poprzednie przedmioty. Ja pierdolę. <laughs> Stój, no kurwa mać, jak nie było tutaj, to teraz tutaj, no. Jak tych kos teraz przeleciało, nie? I przelatują, przelatują i nie, nie siądzie. Ostatnie dwa razy otwieramy tą skrzynię. Ja pierdolę. Hmm, mordy, no. Jeszcze dwa razy otworzę. Miałem pójść do jakiejś innej skrzyni i otworzyć, ale mówię kij, już wrócę do tej. I widzę, że... Proszę kosa, proszę kosa, proszę, jedna, chociaż jedna w tym openingu. I ni chuja. Nie będę komentował tego więcej. Serdecznie wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie ukrytą skrzynię, to tak się ją otwiera. A z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia.